Fall in, men. I am ready. Thanks for the ride, partner.
Let us begin.
That was getting heavy.
Po 2 latach oczekiwania, po 2 latach znajdowania śladów w trailerach i na mapach, po 3 miesiącach znajdowania dziwnych itemów, po tygodniu znajdowania dziwnych czołgów na mapach, śladów na stronie, oto wreszcie jest. Długo oczekiwany. A zresztą, co to kurde jest? Dokument? Dosyć już tego patetycznego tonu. Patetycznego? Nie wiem, nieważne. W każdym razie, oto w końcu jest. Oczekiwany już od lat Mann vs. Machine do Team Fortress 2 wreszcie się ukazał. I od razu, jak można się było spodziewać, czego się nie wszyscy spodziewali pewnie, ale ja tak, serwery padły. Nie idzie w ogóle się dostać, a niektórym to w ogóle nie odbiera nawet serwer itemów i muszą startować z podstawowym sprzętem. A dostanie się na serwer z tym trybem to już w ogóle masakra. I tu od razu powiem wam, nie używajcie matchmakingu, bo będziecie czekać całe wieki. Najlepiej to używać wyszukiwarki serwerów i znaleźć jakiś część serwer, na którym nie ma 6 osób. Tak, 5, 4 powinno być akurat. Plus jeszcze pingi. A pingi to już w ogóle już inna bajka. No ale pomijając ten fakt, cóż. Nie wiem, dlaczego ludzie przypuszczali, że ten tryb będzie przypominał coś jak Killing Floor, bo będzie sklep i będzie można sprzęt ulepszyć. Przecież od razu było wiadomo, że jak jest inżynier, będą roboty niszczące wieżyczki, no to wiadomo, że musi to być raczej Tower Defense w rodzaju Dungeon Defenders czy Orcs Must Die. Nie wiem, co sobie ludzie myśleli. Ale no cóż, pewnie się dzisiaj przejechali na tym. Ja od razu wiedziałem, że to będzie Tower Defense. No, w sumie nie dlatego, że jest aktualnie boom na takie gry. No, tak mi się przynajmniej wydaje, bo co trochę jakiś wychodzi. A to Dungeon Defenders, a to Sanctum, a to Brick Force, a to Orcs Must Die, część 1 i 2. To trochę coś. A teraz doszedł jeszcze Team Fortress, który ma teraz własny tryb Tower Defense.
No i cóż, poza tym, że serwery zawalone, a granie z randomami też jest raczej kiepskawym pomysłem, co zobaczycie później na koniec. Najlepiej generalnie zebrać tutaj grupę 6 przyjaciół i <clears throat> Przepraszam, zacokałem się. Najlepiej to od razu znaleźć sobie grupę 6 kumpli. Tym bardziej Team Fortress jest darmowy, więc nie jest to w sumie taki wielki problem. A poza tym fajnie się gra. Fajnie się gra, bo to wreszcie jakiś powiew świeżości. Doomsday, wiadomo, no. Jedna mapa, niby nowy tryb, coś nietypowego, ale wciąż tak naprawdę to samo. Dwie drużyny tłuką się przeciw sobie. A tymczasem wreszcie doszedł zupełnie coś nowego. Naprawdę nowego. A nie tylko tryb, który po prostu zmienia nieco zasady. A tryb, no cóż, wszystko było fajnie, aż do dzisiaj, kiedy się okazało, że są dwie możliwości grania. Zwykła i specjalny tryb, w którym trzeba wykupić za pieniądze ticket, by mieć jakiś loot. Co prawda tikety nie są drogie, bo to tylko 75 centów, ale biorąc pod uwagę, że żeby móc go użyć, trzeba wykupić najniższy pakiet na Steamie do portfela za prawie 25 zł, no to trochę to już nie jest zbyt fajne. Mimo że można od razu wtedy dokupić kilka tiketów. No ale mimo wszystko, czemu Valve musiał na czymś zarobić? No więc musiał zarobić na tym, tym bardziej, że specjalnie dużo czapek nie dodał i które i tak można dostać znacznie za grę. No ale cóż, pomijając mimo wszystko ten fakt, gra się całkiem fajnie. Gra się fajnie dzięki temu, że właśnie powiewowi świeżości, o którym już wspominałem, oraz temu, że wymusza to wreszcie trochę inne myślenie i inny dobór sprzętu, gdyż niektóre itemy dla klas mają specjalne właściwości w tym trybie, jak na przykład Sikwondo czy wściekłe mleko. Korzystam z polskich nazw, bo akurat mi na rękę jest bardziej. Wiem, jak się nazywają po angielsku, nie martwcie się. No plus jeszcze dokupy ulepszanie sprzętu. No, co tu dużo mówić. Myślę jednak, że w tym wypadku będzie trochę zupełnie inaczej niż przy Doomsday. Bo Doomsday tak naprawdę szybko traciło, myślę, na popularności. Pewnie z racji, że jest tylko jedna mapa. Więc dopóki czegoś nowej nie dołożą, będzie raczej gdzieś tam w cieniu. Pojedynczy jakiś serwer, mapka, do której ktoś gra. A tutaj jest, no cóż, od razu dali trzy mapy, które już zresztą na Doomsday były, można było się domyśleć właśnie to po Doomsday, że będą trzy. Jak ktoś doczekał i znalazł właśnie tajemniczy schron, gdzie była pokazana ta mapa i zdjęcia.
No ale tylko ciągle mnie irytuje, że Valve tak długo nakręcał spiralę wokół Mann vs. Machine, zostawiając ślady i nie przewidział, że jeśli nie da nie dość serwerów, po prostu gracze przeciążą, tak się rzucą na ten tryb. No ale tak się stało. Po prostu przez długi czas nie odbierał serwer z przedmiotami, a już tym bardziej ze sklepem. A wejście na serwer, czy w ogóle do matchmakingu, co-opa, to już po prostu niedomożliwe. A jak w końcu odzyskałem połączenie, to no, musiałem poczekać całe wieki, by w ogóle znaleźć serwer. Czekanie w lobby masakra. Najdłużej to chyba 38 minut. Najkrócej trwało w sumie, tak jak poszedłem za radą kogoś na forum polskim, żeby skorzystać z wyszukiwarki. A i to nie zawsze daje efekty, bo możesz trafić serwer, wejdziesz i nagle jesteś już tylko obserwatorem. Więc no cóż, najlepiej, jak to koopy, najlepiej mimo wszystko, jak już wspominałem, zebrać kilku przyjaciół i wtedy założyć własne lobby. I najlepiej jeszcze wtedy mieć ticket na loot grupowy. No ale on kosztuje już trochę więcej, chociaż trochę się bardziej opłaca wtedy dla wszystkich. Mimo mam jednak nadzieję, że Valve nie zapomni szybko o tym trybie i w miarę dodaje, że będzie go wciąż rozwijać, a nie tak, że dopiero za parę miesięcy doczekamy się zupełnie nowych mapek. Jak to zwykle bywało, na przykład z King of the Hill, albo aktualnie czekam, przecież wciąż niektórzy może czekają na nową mapę do trybu Doomsday. No ale kto tam ich wie. Tak samo przecież jak to z drugiej strony wszyscy wiedzą przecież, że Valve nie umie liczyć do trzech, więc dziw, że w ogóle są trzy mapy. Czy nie umią liczyć do trzech? Patrz, Half-Life 2, ewentualnie Half-Life 3. Zależy jak na to spojrzeć. A już tym bardziej Portal, a już tym bardziej Left 4 Dead. Ja myślę jednak, że prędko, że jeszcze trochę sporo jeszcze będę grał na tym trybie. Bo jest to naprawdę coś ciekawego. Mało mam niestety styczności z kooperacyjnymi grami, bo nie mam za bardzo jeszcze z kim grać. Tyle, no i będzie mi to niestety odbierać też sporo czasu. Tym bardziej, że sporo teraz gram w Firefalla, jeszcze trochę w League of Legends, a gdzie tu jeszcze dokończyć Borderlands, którego przecież nie dokończyłem jeszcze, bo jeszcze jeden mi dodatek został. Jeden do dokończenia, jeden pełny. Ale no to cóż, prędko go nie skończę. Tamtych tytułów też będę prędko nie ruszał.
Ale podsumowując dla was moje wypociny i zacinki, warto. Warto się zainteresować tym trybem. Jeśli ktoś nie grał w Team Fortress 2, to jest to okazja, by wypróbować. Jeśli ktoś nie grał nigdy w gry Tower Defense, ani w Team Fortress, tym bardziej. Jeśli ktoś ma Team Fortress, ale nie grał w Tower Defense, ma wreszcie okazję wypróbować, na czym to polega, jak to działa. A jeśli ktoś grał w Team Fortress, ale mu się nie podobało, może to mu się spodoba. Ja tam wiem. To by było na tyle w sumie. Dziękuję wszystkim. To był Logan the Bad Wolf. Żegnam się. Do następnego.